Jedwabne, 10 lipca 1941 rok. Mała polska miejscowość. Od 300 do 450 Żydów spłonęło w stodole. Kto był za to odpowiedzialny? Polacy? Niemcy? A może oboje? Dziś przyjrzymy się faktom i kontrowersjom, które wciąż dzielą opinię publiczną. Jedwabne przed wojną było małym miasteczkiem w województwie białostockim. Żydzi stanowili znaczną część mieszkańców. Wybuch wojny i niemiecka okupacja wprowadziły dramatyczne zmiany. 10 lipca 1941 roku spłonęła stodoła, w której Niemcy spalili Żydów zamieszkujących tereny polskie. Liczba ofiar szacowana jest na 300 do 450 osób. Przez lata niejasności wokół sprawców budziły ogromne kontrowersje. W maju i czerwcu 2001 roku Instytut Pamięci Narodowej przeprowadził ekshumację. W masowych mogiłach odkryto m.in. niemieckie łuski, co sugeruje udział niemieckich żołnierzy w zbrodni. Ze względów czysto religijnych ekshumacja została przeprowadzona w ograniczonym zakresie. A przez to, że ekshumacja nie powiodła się po myśli pewnej grupy religijnej, została ona przerwana. Wojciech Sumiński, dziennikarz śledczy i reporter, od lat bada temat zbrodni w Jedwabnem. W 2025 roku wraz z Ruchem Obrony Polaków zorganizował odsłonięcie Kamieni Pamięci w Jedwabnem, upamiętniających ofiary tej tragedii. To wydarzenie miało na celu przypomnienie o tragicznych wydarzeniach z 1941 roku oraz oddanie hołdu ofiarom. Dlaczego wciąż wiele osób wini wyłącznie lokalnych Polaków? Historycy wskazują, że część narracji służy politycznym i finansowym celom. Reparacje niemieckie są tematem drażliwym, a przypisywanie winy Polsce może być wygodne dla pewnej grupy religijnej. Fakty mówią natomiast jasno. Niemcy brali udział w tej tragedii. Próby przedstawienia wyłącznie Polaków jako sprawców są uproszczeniem i przejawem ignorancji. Historia jest natomiast złożona i wymaga rzetelnej analizy. Jedwabne to dramatyczna lekcja historii, pokazuje, jak łatwo wydarzenia mogą być manipulowane w narracjach politycznych. Pamiętajmy o faktach i szanujmy pamięć ofiar. Zostaw suba po więcej.